Czy wiedziałeś, że po niemiecku nie mówi się zadzwoń do mnie, tylko zadzwoń mnie? Podobno jak po angielsku by się mówiło call me. Tutaj i teraz mamy ostatni odcinek w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, tak jak ja w ostatnim filmiku zapowiedziałem. No i ten filmik jest na zamówienie czasowniki z akuzatywem. No to ostatni raz lecimy z koksikiem. W języku niemieckim są czasowniki, po których trzeba użyć dopełnienia w konkretnym przypadku. Tutaj właśnie ten akuzatyw i uwaga, kontrolne pytanie, nie tak jak ja ostatnim razem źle powiedziałem wem oder was przy datywie, e, tylko tu przy akuzatywie jest wen oder was. I jak ja to lubię i jak wy to lubicie, mam tutaj przykład. Mam samochód, czyli kogo czy co? Samochód. I po niemiecku ich habe ein Auto. Wen oder was? Ein Auto. Wen oder was habe ich? Ich habe ein Auto. Bawię się tutaj kolorami. Na niebiesko tutaj macie zaznaczone ten akuzatyw, wen oder was, ein Auto, a po niemiecku, na zielono haben w odmianie, nie? Ich habe, czyli ten czasownik. Ale, i tutaj uwaga, są czasowniki z akuzatywem pokrywające się z przypadkiem w języku polskim i takie, które się oczywiście nie przy, pokrywają. No i mam tutaj dla Was oczywiście przykłady. Link z listą, tak jak w tamtym filmiku, też na dole w opisach. Przy okazji powiem Wam, są tam więcej linków. Jest jeden link z tymi właśnie opisami i drugi, jak chcecie zostać członkiem kanału, to tam też jest link. I pewnie na WhatsApp też jest link, bo często, gęsto ludzie się pytają, a niektórzy nawet narzekają, jak mówię często, gęsto. <laughs> Tak mi to akurat teraz przyszło. Ok. Um, I tutaj mamy właśnie pokrywające się z przypadkiem w języku polskim, tak? Um, tutaj mówimy o odwiedzaniu, czyli besuchen. Odwiedzamy was. Wir besuchen euch. Wir besuchen euch. Czyli my odwiedzamy was. Besuchen to jest właśnie ten e, czasownik, a euch to was, czyli wen oder was. Wir besuchen euch. Następny przykładzik. Czytam moją umowę o pracy. Ich lese meinen Arbeitsvertrag. Czyli lesen zmusza mnie do akuzatywu. Wen oder was liest du, czy kogo czy co czytasz? Ich lese meinen Arbeitsvertrag. Czytam moją umowę o pracy. Trzeci przykład. Znam ciebie bardzo dobrze. Znam ciebie bardzo dobrze. Ich kenne dich sehr gut. Ich kenne dich sehr gut.
Wen oder was? Dich. Kennen, znać, czyli zmusza, kennen zmusza mnie do akusatyw, czyli dich. Ich kenne dich sehr gut. Ale jak będziecie to trenowali, czyli ten filmik, jak będziecie oglądali miliard razy, albo dwa miliardy razy, to będziecie to już znali na pamięć, że ich kenne, wtedy mich, dich, ihn, sie. Trzeba się tylko tego nauczyć na pamięć, już jest easy, mówię wam. Ale trzeba się uczyć na pamięć. Znaczy nie te zdania ogólnie, te odmiany. I tutaj teraz uwaga, które się nie pokrywają z przypadkiem w języku polskim. Płacę, po polsku by było, o tutaj mam właśnie w nawiasach to, co by się powiedziało poprawnie po polsku, a to jest jakby to przetłumaczyć dosłownie po niemiecku, czego oczywiście nie robimy i to nie jest poprawnie, ale dlatego to napisałem i też kolorowo na czerwono, że to się tutaj nie zgadza. Um, płacę tobie za pracę, by, by się powiedziało po polsku, a po niemiecku wyszłoby to płacę ciebie za pracę. Bo słuchajcie sami, ich bezahle dich für die Arbeit. Wen oder was? Dich. Wen? Dich. Ähm, ich bezahle dich. Nie ich bezahle für dich, tylko ich bezahle dich. Albo ich bezahle dir. Nie? Po polsku dosłownie przetłumaczyć to by było ich bezahle dir. A to jest ich bezahle dich. Ciebie płacę. Ja płacę ciebie. Tak to po prostu jest. To są te, co się nie zgadzają. Potem jest um, ty przeszkadzasz mi po polsku, a po niemiecku przetłumaczyć by było ty przeszkadzasz, ty przez, przesz, przeszkadzasz. Muszę, muszę zobaczyć. Ty przeszkadzasz. Niekiedy mi to po prostu <laughs> tak jest, mylę się. Ty przeszkadzasz mi, mnie po niemiecku przetłumaczenie. Mam nadzieję, że nie pomieszałem tego teraz trochę, bo te mnie to by było dosłowne przetłumaczenie, co nie jest dobrze. Zamiast komu, to tu jest kogo. Du störst mich, czyli mnie. Du störst mich. Nie, że ty teraz oglądający, ale tylko na przykład. Du störst mich. Jeszcze jeden przykład, który się nie pokrywa z przypadkiem w języku polskim. Ona zazdrości swoją koleżankę zamiast swojej koleżance. Sie beneidet ihre Freundin. Wen oder was beneidet sie? Sie beneidet ihre Freundin. Czyli swoją koleżankę ona zazdrości. Trochę to dziwnie brzmi, ale ja, tak już jest. Sie beneidet ihre Freundin. Możecie sobie tą listę, którą w opisie jest, zobaczyć. Zobaczcie koniecznie, jeżeli chcecie się tego nauczyć, a to powinna być wasza misja, bo to jest przed Sylwestrem nikt się nie będzie tego uczył, ale już od nowego roku kujcie to, kujcie to, bo to jest dla waszego dobra. Nauka, nie, wiedza nie szkodzi, tak to zawsze lubię mówić. I teraz uwaga.
Czasowniki z podwójnym akuzatywem. Podwójny akuzatyw. W języku niemieckim istnieją czasowniki, które mają dwa dopełnienia w bierniku. Jak to działa w praktyce? To nie jest takie skomplikowane, jak się wydaje. Oznacza to, że po takich czasownikach występują dwa rzeczowniki, zwykle przedmiot i osoba, które mają formę, czyli odmianę biernika. Na szczęście w języku niemieckim jest tylko parę takich czasowników. No i lecimy właśnie z przykładami. Tutaj czasowniki z podwójnym akuzatywem. Uwaga. Mama wypytuje mnie o słownictwo, dajmy na to nau-, nauczyłem się sto słówek, no i mama mnie wypytuje teraz te słówka niemieckie, które ja się nauczyłem. I tutaj w niemieckim to było abfragen. To na, na zielono, to jest takie złączone, tak? Um, abfragen. Meine Mutter fragt mich die Vokabeln ab. Tutaj znowu zabawa z kolorami. Wen oder was? Was fragt sie mich ab? Co ona się pyta? Die Vokabeln. Wen fragt sie? Mich. I tutaj jest właśnie ten podwójny akuzatyw. Das eine, to jedne to jest Vokabeln, czyli was, a wen to mich. Wen abfragen? Wen fragst du was ab? Kogo ty wypytujesz co? Wiecie, o co chodzi? I tu jest właśnie ten podwójny akuzatyw. Wen fragst du was ab? Wen und was? Wen, mich, was, Vokabeln. Teoretycznie łatwe. Następny przykład. Wojtek uczy nas języka niemieckiego. Wojtek lehrt uns die deutsche Sprache. Was lehrt Wojtek uns? Die deutsche Sprache. Wen lehrt Wojtek? Kogo uczy Wojtek? Uns, nas. To samo jak w pierwszym przykładzie. Czyli lehren, uczyć i wtedy podwójny akuzatyw. Tak samo e, jemanden etwas kosten, kogoś coś kosztować. Hmm, nie wiem, czy to tak idzie dokładnie przetłumaczyć. Członkostwo na kanale Wojtka, tutaj ten teraz, o, kosztuje mnie piętnaście złotych. Przykład. Die Kanalmitgliedschaft bei Wojtek, chodzi tutaj teraz o YouTube, kostet mich fünfzehn Zloty. Was kostet mich die Kanalmitgliedschaft? Wen kostet die Kanalmitgliedschaft? Mich. Czyli co kosztuje to członkostwo? Kogo to kosztuje? Mnie. Kogo to kosztuje? <laughs> Też chyba nie jest tak poprawnie, ale wiecie, o co chodzi, tak? Tu jest ten podwójny akuzatyw właśnie. Um, ona nazywa mnie królem. Sie nennt mich einen König. Ja. Sie nennt mich einen König. Wen? Mich, was? Einen König. Wen? Mich. Was? Einen König. Nennen. Jemanden nennen, kogoś nazywać.
Kłótnia mnie nie dotyczy lub nie obchodzi lub ja nie mam z tym nic do czynienia. Do czynienia. Ta kłótnia to mm, poza mną kompletnie. Der Streit geht mich nichts an. Der Streit geht mich nichts an. Wen geht der Streit nichts an? Mich. Was geht mich nichts an? Der Streit. Czyli was? Der Streit, wen? Mich. Angehen, geht an, angehen. Es geht mich nichts an, es geht dich nichts an und so weiter i tak dalej. Myślę, że, że zrozumieliście, co to jest ten podwójny akuzatyw. Mieliście teraz te przykłady. I teraz właśnie jak zbudować zdanie z dopełnieniem w akuzatyw. Też super łatwe. Na pierwszym miejscu macie podmiot. Tutaj muszę jeszcze tym magic stick polecieć, żeby tu Wam pokazać podmiot. Potem czasownik, no a potem dopełnienie. I tutaj to łatwe zdanie. Ich kaufe ein Auto. Ich kaufe ein Auto. Ja kupuję samochód. Super łatwe zdanie ogólnie, a jak chcę się zapytać, to wtedy czasownik oczywiście na pierwszym, na drugim jest podmiot i na końcu znowu dopełnienie. Kaufst du ein Auto? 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 To ja całkiem na początku jeszcze to tłumaczyłem, jak jest kaufst du albo kaufst du. Bei kaufst du to tego d takiego nie ma, takiego d, tylko jest kaufst du. Kaufst du, takie, takie prędzej T jak D to wychodzi. Ale co do budowy zdania, widzicie, jest łatwe. I to już by było wszystko. Teraz, jak jest tutaj u góry napisane, życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Było super z Wami, doszło Was bardzo dużo, aby tak było w następnym roku, abyśmy mogli swobodnie się dalej uczyć i mam nadzieję, że nałapiecie chęci. Wiadomo, teraz jest impreza, Sylwester, trzeba pobalangować, jak, jakby musi być po prostu. Ale po tym jest znowu nowy rok, wiecie, jak szybko czas leci. Mam nadzieję, że w następnym roku co, zobaczy, zobaczycie do tyłu te dwanaście miesięcy i powiecie, wow, nauczyłem się tyle, czy tyle, czy tyle, a mierzyć możecie to certyfikatami A jeden, B jeden, B dwa, C jeden i tak dalej. Także trzymam za Was kciuki. Macie różne możliwości dostępu w internecie, no gdziekolwiek, także uczcie się, bo wiedza nie szkodzi. Także jeszcze raz, guten Rutsch und bis bald, euer Wojtek.